Fajny, zabieram go dzisiaj, bo idę na plażę. Przyjechał Tadeusz i idziemy poszukiwać skarby. I zobaczymy, co będzie się działo. Tadeusz mówi, żeby nakarmić kota, to trzeba dać kiełbaskę, także idę po tę kiełbaskę, zabieram i dajemy. Jest kiełbaska, jest kot. No i Tadeusz poczęstuje tego kota tą kiełbaską. Zobaczymy, co zrobi, czy zje.
No chodź tu. Ucieka zaraz.
Głodomor Tadeusz, ten kot?
Kurwa, głodny jak cholera.
On tu mieszka w lesie.
Oddaj moją kiełbasę.
I robimy tę kawę rozpuszczalna. Sypnę, żeby zdążyć. Dobra, zamykamy. A cukru damy. I lejemy. Fajny kubeczek, bo to termiczny, można go zabrać wszędzie, gdzie się da. A, mleko jeszcze. Dam mleko. O, już się robi. Słuchajcie, mleko mam też fajne. Już wlewam tego mleka. O, faktycznie, dobrze chodzi. A, się odpije. Pyszna kawka. Dobra, <clears throat> cukru dam za chwilę. I gdzie się wybierasz?
Idę na wojnę. Jedziemy do Krynicy, a jak skończymy, to zawieziesz mnie na plażę Golasów i ja tam przejdę plażę, bo tam jeszcze nie przeszłem całej.
I pojedziemy razem zobaczyć, co to będzie. No pojedziemy zobaczyć na tych naturystów. Tam mogli pogubić.
Mógłby. Wszystko masz, wszystko masz.
I ładujemy sprzęty i jedziemy do Krynicy.
Morskiej.
Jedziemy zobaczyć. Tu już mamy wejście na plażę. Parking.
Darmowy?
Darmowy parking.
Pusty?
Pusty.
Pełny.
I zobaczymy, co tutaj będzie.
To tutaj? Nie, tam jest płatny.
Tak, my staniemy po prawej. Prawo i lewo wolno, ale darmowy jest, ale tu zobaczymy.
Aha, tutaj. Tam pisze płatny.
No i jesteśmy w tej Krynicy Morskiej. Wybieramy się na tą plażę. Zobaczymy, co tam będzie się działo. Będzie ciekawie. I pogoda dzisiaj taka deszczowa trochę, ale fajnie jest. Dobra, zobaczcie. Deszczu chyba nie będzie, ale muszę skarby szukać. Trzeba.
Masz plażę.
Plaża. I będziemy szukać na plaży. Mówisz tak, że będzie dobrze ustawione? Tam się coś dzieje. Tadeusz chodzi tam i szuka. Coś ma.
Ja tam mam taki sygnał. O, tutaj.
No to filmuj.
Tam jakiś Tadzik ma tam sygnał, a ja mam tutaj sygnał. Niedaleko, zobaczcie. I zobaczymy, co będzie. Tadeusz się cieszy, mówi, piąteczka wpadła. I jest sygnał. Kapsel. Lubię sprawdzać takie, jak po parawanach są miejscówki, także sprawdzam takie też najbardziej, bo fajnie jest. Zawsze coś można znaleźć. Tadzik chodzi tam w oddali, a ja tutaj chodzę i jest takie miejsce po parawanie dookoła. Obejdę to i zobaczymy, co tu będzie się działo. O, jeden sygnał. Tu sobie zaznaczamy. I drugi sygnał zaznaczamy. I kopiemy. Mam dwa zaznaczone sygnały. Jeden tutaj, drugi tutaj. A Tadzik w oddali. Zobaczymy, co będzie się działo. Tutaj gdzieś był sygnał. Nie ma. I drugi był też tutaj.
Tutaj masz sygnał.
Tu. Tak. I tu gdzieś niżej był.
I tu.
Dobra, dwa sygnały. Pierwszy był.
No tu.
O. Kapsel. Teraz drugi sygnał.
Pierwszy był kapsel, a drugi 5 zł.
O! Euro.
Euro? 2.
2 euro.
2 euro. <laughs> Haha.
Jakiś Niemiec, trzeba to sprawdzić dokładnie. 2 euro.
No.
Kapsel, 2 euro i tu trzeci był. Nie.
Czekaj.
Coś tu było.
Czekaj. Weź to obydwie. To już nie ma nic. Tu w tym rejonie. Wyjdź stąd.
To się zgubiło. Fajny. Nie ma nic?
Nie ma. Tu nic nie widać. No to jesteś kurde lepszy ode mnie.
Tadzi ma sygnał, lecę zobaczyć.
Gdzie ja mam kamerę?
Ile było?
Już jeszcze powinno coś być, mi się wydaje. Mam dwa ziko. Ale...
Coś tam jest.
No coś jest.
Jakieś drobne może złotko.
O,
Moneta.
10 groszy. Ja?
2,20 Tadeusz tu znalazł, idę szukać też mojego szczęścia.
Jeszcze tutaj coś jest.
Mam sygnał. Tu. Jest sygnał. Zobaczymy, co będzie. Nie ma. Ale był sygnał. A, włączony, wyłączony.
Jeden grosz.
O, tutaj gdzieś. Sygnał, Tadeusz, jest.
O!
Nie wiem, szukam. Gdzieś. Mam. 2 złote.
2 złote?
Tak. Tu było.
<laughs>
Hurra! Brawo, 2 złote. <laughs> Ale fajne ty.
Weź to.
Super zabawa. Bułkę sobie będę mógł kupić dzisiaj.
No.
A zbierałem na prześcieradło, ty. Już się uzbierało. Do bułeczkę.
Widzisz?
Jest.
Tak znalazł.
Idziemy szukać dalej. Tadeusz, co tam kopiesz? Nic nie było? I taki sygnał. A to nie, to siatka. Nagrywam Tadeusza, Odyniec Senior.
Nie wolno, nie pozwolę. Liberuetto.
Ma złotówkę.
Dziko.
Na plaży w Krynicy Morskiej. Jest tutaj sygnał. Zobaczymy, co tam będzie. Wyłączam się. Tylko gdzie to było? To były dwa sygnały. Jeden był tutaj. A, tutaj widoczny. Ale grosik jest. Udało się, grosik, fajny. Zobaczymy, czy coś tu dalej było.
Jest grosik, fajnie, nie? O, coś zawsze więcej do kolekcji. Już mam dzisiaj 2 euro, 2 złote i grosik. Fajnie się robi. Dobra, uciekam. Kolejny sygnał może tutaj. Nie. Sprawdzimy to. Tam pewnie kapsel, albo będzie jakiś ten. Ten metal może też robić, bo ja to nie jestem tak. Ten metal, o. Nie, tutaj. Tutaj coś jest. Nie, kapsel. Warka.
No, też jest cenny.
Też się przyda. Ale było, pokazało? Pokazało, nie?
Pokazało.
No, działa.
No.
To ma sens.
Ale musi pan to wszystko nagrywać?
Tak.
No bo to koncesja pewno jest, tak? I sprawdzają was.
Lekko kropi. Taki sygnał, ale to chyba od tego słupka. Plaża ciąg dalszy, delikatnie kropi deszczyk, ale tutaj zobaczymy, co będzie się działo, bo tutaj przy tym płocie zawsze dużo ludzi leży. Tu przy płocie bardzo ciężko, bo sygnały, płot łapie sygnały, ale to... O, tu jest jakiś sygnał. Zaznaczymy. Tu też sygnał jest. Sprawdzamy. Tu był sygnał. Coś słabo. I tutaj gdzieś sygnał. O, głęboko. Jest. I piąteczka jest. Znowu coś fajnego. Ja, wow. Taka. I coś jeszcze tu. O, złotóweczka i piąteczka. 6 zł w tym miejscu. A na wierzchu kapsel. Fajnie. Nie za wiele czasu, ale sprawdzimy jeszcze głębiej. Się działo. Nie ma nic. Idziemy dalej szukać. Kapsel tutaj. Monety tutaj. Zobaczcie, tak. Kolejny sygnał. Tutaj gdzieś coś. Namierzymy tym pinpointerem.
Tutaj, dobra. I szukamy, sprawdzamy. Dobra, zobaczymy. Gdzieś tutaj to było. Czekaj, czekaj. No gdzieś tu był sygnał. Muszę to sprawdzić jeszcze raz. Mocniej. A może gdzieś głębiej coś. To nic. Znajdę to. Poczekajcie. I szukamy dalej. Plaża jest włączona. To jest najlepsza miejscówka, plaża. Jest sygnał. Tutaj. Będę kopał. Gdzieś to tutaj było. Dobra, to szukamy. To nie było tutaj, gdzieś tu. To musiało być. Tutaj. Głęboko. O, zrywka. Przyda się. Tak, jedna tylko. Do śmieci. Dobra, koniec, zrywka. Lecimy. Tutaj parkiet ściągają, nie wiem co tam się rusza, ale Tadeusz gdzieś tam wchodzi. Daleko gdzieś uciekł. I zobaczcie, co znalazłem. Kranik. Zobaczymy, czy działa. Co? Woda. Zobaczymy, czy działa. O, jak tutaj się nie cieszyć z tego widoku. Kranik na plaży. Leci woda? Zobaczymy. Jo, leci woda. Fajnie. No, woda jest na plaży pitna. Deski ściągałem, słuchajcie, zobaczcie dalej. Może dzisiaj tak jest zachmurzone, ale to pada już. Widać to pewnie na kamerce, bo telefon mokry, iPhone'ik. Także zobaczymy, co będzie się działo. Niedługo będą ściągali te całe deski, to wszystko z tej plaży zniknie. I tutaj wtedy można przyjść poszukać. Tadzik chodzi tam daleko, coś kopie nogą, a ja mam tutaj sygnał. Dobra, i zabieram się do poszukiwań, bo tutaj był sygnał. Tadeusz tam nogą kopał, a ja tutaj mam ślad. O! Jeden sygnał, głębszy. O! Dwa sygnały. Dwa sygnały. Czekaj, ja wezmę digera, bo niebezpieczne, może być ostre. O, większy sygnał, Tadeusz. Dwa sygnały.
Ja też tak mam.
O, ale duże ty. Nie, to będzie jakaś blacha. Paleta, blacha aluminiowa. Zobaczymy. Nie, to będzie jakaś aluminiówka.
Co tam masz?
Co?
Co tam masz?
Nie, jakaś blacha. I drugi sygnał. Tutaj ktoś siedział tyłkiem. O, dwa sygnały. O, papieros sygnał.
Co tam jest?
Papieros. Ale drugi. Czekaj. Pewnie jarał tu.
Tak głęboko?
No właśnie. Czekaj, tu jest sygnał na sygnale, ty.
Poczekaj, zaraz zobaczę, co tutaj jest. Ty, odsuń się.
Tu był i tam.
Czekaj, czekaj.
Jest coś?
Coś jest.
O. Chodź, zobaczymy. O, tu też?
No, jak to grzebaj tam. Ja zobaczę, co tutaj.
Jeszcze raz poryjemy.
Puszka albo
Zrywka ostatnio była.
tu jakaś blacha jest.
I papierosik.
Blacha tu jest, o.
A, taka sama jak tu. Blacha, no, po długości.
Tego nie zruszysz.
O.
2 złote.
Dwa, to jest dwa ziko jest.
No.
Ale fajnie. 2 złote, papierosik i jakaś blacha ty. My tego nie wyciągniemy. Nie będziemy tu ryć, co? Całości.
Nie, no co to jest?
Paleta musiała być zakopana. Widzisz? Paleta. Paleta. Euro. No to muszę tutaj do skarbca wrzucić. Już mam, a te papierosy mam już nazbierane te. Pełno. O. Czekaj, czekaj. Tu. Coś jest.
To bije, co tutaj jest? To blacha.
Tak głęboko?
Tak.
A to mylne było, widzisz, tą dwójką.
O.
No, to blacha. Daj, ale sygnał był mocny, patrzę, jest. Mówię chyba cały ten. Całe gniazdko, co?
Dużo masz? Dużo naznajdywałeś?
6 złotych tam miałem.
O.
Przy płocie moim tam ulubionym.
Ulubiony.
6. A przy deskach nic. Przy tych płotkach. Ten, przerwa.
Ja tu mam.
Ja jeszcze nigdy... 5, 10, 15, 16,
O, to masz więcej ode mnie.
16, 40.
Ja na koniec u mnie policzę. Tyle samo?
No.
I coś kupimy za to, nie?
A co ty? Trzeba oszczędzać.
Trzeba oszczędzać, dobra, będziemy oszczędzać.
No to ty jesteś lepszy.
Weź Tadziu policz jeszcze raz.
Wróć. 9, 10 i 2 euro. To jest 18, 19 zł.
Sporo. Nie?
No, sporo jak na
Początek. I pada deszczyk.
słońce, nie?
Słońca nie ma, nie? Widać plaża. Zobaczcie, jaka plaża. Zachmurzone niebo. I ledwie co ruszyłem. Jakiś sygnał, ale tutaj. Dobra, to zabieram się i będę szukał. I zobaczymy na co tam tu. Był duży sygnał, taki, ale mocny.
Poczekaj, zobaczymy, co mi bije. Gdzie tutaj?
Tutaj, no.
Tu nie ma nic ciekawego.
A czemu był sygnał ładny? A weź Peterem zrób.
Tu metal jakiś jest. Tu coś to... Tu... Czekaj. O, odsuń się, bo
No ale był.
nie ma nic, ale sprawdzę. Metal jakiś jest.
Nie ma nic. Nie. Trzeba iść dalej. Nie ma.
A przeleć swoim, co ci tam zabrzęczał?
Ale zobacz. No właśnie, zobacz. Patrz to.
Ty masz teraz tego, snajperkę włączoną.
Tak.
No, na minus to jest metal.
Jest? Minus? To zobacz.
Chociaż coś tak przeskakuje. Głębiej.
O, było.
Jakaś odrobinka może być, kurwa, i z namiotu czy czegokolwiek. Szkoda czasu, ty. To na metal bije, to może być też, ale nie na złotówkę.
No. Gdzie to jest? Zwariował?
Jest. Zobacz.
Co to jest?
Grosik.
Grosik.
<laughs> Jaki mały.
Ale czemu na... Widzisz, który rocznik?
Pokaż. Zardzewiały nie jest. 22.
No to już kurwa robią te metalowe. Dlatego mi na metal pokazywało.
Dobra, jest grosik ty. Ale może być więcej.
Może być więcej.
<laughs> Ale widzisz? Było grosik.
No.
Jest, brawo. A to nie patyki są. Idziemy zobaczyć. Oj, taki sygnał widoczny. Schylę się, zobaczymy. Widać korona, kapselek. Fajny. Tadzik coś tam ma.
Jeden grosik, ale już długo leżał.
Pewnie coś więcej będzie.
Jest 2 złote.
Brawo ty, znowu.
O! Złotówka jeszcze.
Pięknie.
3 złote 1 grosz. Jeszcze sprawdzę.
Jest jeszcze coś.
Coś zapiszę. Nie ma nic więcej.
Sprawdzone, nie ma nic.
Aha.
I śladami pójdziemy Tadeusza. On tam zawsze coś znajdzie. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Delikatna deszczyk, mrzawka. Takie ładne mewy. Tadeusz tam coś szuka. A mewy podziwiają, co on robi. Ale jest tych mew pełno. Coś tam ma. Co szukasz? Monet? Szuka piątek. Tadeusz, odwracaj się, pomachamy, że parę złotych było, później pokażemy. Miłego dnia.